100 lat żyję i nie zrobiłam jeszcze nic dobrego.
Ale jestem paskudna!
Hej, ropucho.
Nie mów do mnie, ropucho.
A jak ci na imię?
Zofia.
Ropucho bardziej pasuje.
Na drugie mam Katarzyna.
Na drugie dałbym ci karaluch.
To już wolę ropucha.
W porządku. Umiesz wróżyć?
Oczywiście, żłobie.
Na imię mam Makbet.
Żłobie bardziej pasuje.
No to niech już będzie Zofia.
Makbecie, będziesz królem. Czeka cię tron i korona, czy tamto z twojej dłoni.
Wiem, sam to napisałem. Na początek muszę posiekać króla. Królu!
Nie mogę teraz!
Królu, poproszę ciebie natychmiast tutaj.
Nie mogę teraz!
Królu, ja wymagam.
Czego chcesz, Makbecie?
Mam do ciebie sprawę.
Czy jest to sprawa niecierpiąca zwłoki?
Tak, chodzi o zwłoki.
O rety, ale mnie przebił. Nawet się nie spodziewałem.
Korona moja.
Makbet! Gdzie tatuś?
Spadaj, z sierotami nie gadam.
Gdzie tata?
Tam coś leży.
Zabiłeś go!
Brawo! Zgadłeś. Wygrałeś tatusia. Zaruj sobie. Muszę się pozbyć królewicza, zanim upomni się o koronę.
Makbet! Daj 50 dolarów.
Masz, gówniarzu! I won!
Dzięki!
Nie zasnę, dopóki go nie zamorduję. A trzeba się śpieszyć. Już pora do łóżka. Zofio! Zofio! Zosiu.
Czego?
Zosieńko, czy masz może jakiś specjalny środek przeciwko królewiczom?
Królewicza nie możesz zabić! Ktoś ci musi zabrać koronę!
Makbet! Daj 50 dolarów.
Masz! I won!
Dzięki!
Tyś ty taka?
O, to zapisane jest w gwiazdach,
Co?
że zabijacie własnymi ręcami.
Rękami.
W gwiazdach zapisane jest ręcami.
A co mnie się tam po zamku pałęta?
Umrzesz, żłobie! <laughs>
A ty już umarłeś. <laughs>
Ale się wygłupiłem.
Czy ktoś ma do mnie jeszcze jakąś sprawę?
Ja! Makbet! Daj koronę!
Spadaj, szczylu.
Nie mów tak do mnie, bo cię przebiję mieczem.
No masz ci los, przebił mnie.
Nie płaczcie po nim, to żłób.
Makbet, nie żyjesz?
To przez ciebie. Zimny trup.
To chodź do piekła, tam będzie cieplej! <laughs>